Maria Kruger, Godzina pąsowej róży, rozdział szósty. To dopiero minęły dwie pierwsze lekcje, pomyślała ze zgrozą Anda. A co będzie dalej? Nie ma co rozkoszna szkółka. Była już przygotowana na najgorsze. Pilulka, czyli dama klasowa, patrzyła na nią jak na notorycznego przestępcę. Dziewczęta przestraszone szeptały między sobą. Jedna Teresa, trzeba przyznać, zdała egzamin przyjaźni. Wiernie trwała przy Andzie, wyraźnie zmartwiona całą historią z nauczycielką kaligrafii. Będziesz miała okropny kłopot. Pomyśl, co za awantura, szeptała. Mniejsza o to, powiedziała nonszalancko Anda. Dosyć mam już tej zabawy. Chciała jeszcze wyjaśnić Teresie, że przecież kiedy znajdzie porcelanowy zegar i odwróci jego wskazówki, to i tak wszystko nie będzie miało żadnego znaczenia, ale znów natrętnie zadźwięczał dzwonek. A cóż to, znowu jakaś lekcja? Teraz będzie gimnastyka, przypomniała Teresa. Gimnastyka! To brzmiało jakoś sympatyczniej. Anda zawsze bardzo lubiła godziny wychowania fizycznego, więc i teraz pomyślała, że nareszcie będzie coś przyjemnego. Proszę wejść do garderoby i przebrać się w kostiumie gimnastyczny, zakomentarowała Pilulka. Anda chciała powiedzieć, że przecież nie ma ze sobą swojego kostiumu, ale ponieważ nie miała już chęci rozmawiać ze srogą damą klasową, posłusznie więc razem z innymi przeszła do niewielkiego pokoiku zwanego szumnie garderobą. Tam na wieszakach wisiały worki poznaczone monogramami. Z worków tych dziewczęta wydobywały kostiumy. Tu wisi twój worek. Teresa wskazała jej duży worek z szarego płótna z wyhaftowanymi czerwonymi literami A S. Nie było sensu zastanawiać się, czy to naprawdę był jej worek, czy nie. W tym nowym świecie, w którym się znalazła, było tyle rzeczy, o których nie miała pojęcia. Więc i teraz posłusznie sięgnęła po zawartość worka. Wyciągnęła stamtąd jakąś obszerną bluzę z długimi rękawami i zapinanym pod szyję kołnierzykiem. Do tego długie majtki. Wszystko z materiału popielatego w białe paski. Ale przecież to jest jakaś piżama czy coś takiego, a nie żaden kostium gimnastyczny, chciała zaprotestować Anda. Pomyślała również, że być może zapakowała tę piżamę przez pomyłkę, ale kiedy rozejrzała się wokoło, zobaczyła ze zdumieniem, że wszystkie dziewczęta zgodnie przebierają się w podobne stroje. Wyglądały bardzo śmiesznie, zwłaszcza że niektóre miały majty ściągane nad kostką na gumkę. Nie było już jednak czasu na dopytywanie się Teresy, co mają znaczyć te stroje, gdyż w tej chwili nieznośna pilulka zaczęła klaskać i wołać, aby prędzej przebierały się, ustawiały w pary i przechodziły do sali rekreacyjnej, gdzie odbędzie się lekcja gimnastyki.
Pełna otuchy i jak najlepszej myśli, Anda błyskawicznie zdjęła gorset, wciągnęła na siebie owo dziwne wdzianko i stanęła u boku Teresy. Za chwilę przeszły do sali. Tam czekała już na nie młoda, wysoka osoba w ciemnoszarej, sięgającej podłogi sukni. Szyję jej ściskał wysoki, biały kołnierzyk. Włosy miała uczesane w sutą, pełną loków koafiurę. Ale kiedy powitała je słowami „Dzień dobry, moje panienki”, Anda od razu poznała głos swojej ulubionej nauczycielki wychowania fizycznego. Ależ tak, to przecież była ukochana Małgosia. Można ją było od razu poznać, mimo tego dziwacznego przebrania. No, teraz Anda czuła się już znacznie lepiej. U Małgosi miała zawsze doskonałe noty. Ba, Małgosia jej zwykle kazała wykonywać najtrudniejsze ćwiczenia. To świetnie, że jest Małgosia, to świetnie. Z nią można będzie jakoś się dogadać w sprawie ewentualnego treningu w tych zwariowanych, cofniętych czasach. Póki oczywiście nie da się ich odkręcić. Wątpliwe jest, ma się rozumieć, aby Małgosia zdawała sobie sprawę z tego przesunięcia. Nie, z tego nikt prócz Andy nie zdawał sobie sprawy. No ale w każdym razie była to na pewno jakaś bratnia dusza. Tymczasem Małgosia poleciła dziewczętom ustawić się w dwuszeregu i dała znak paniusi siedzącej w kącie pokoju przy fortepianie, aby rozpoczęła akompaniament. W takt nudnej, monotonnej muzyki zaczęły wykonywać najprostsze ćwiczenia. Przedszkole czy co? Irytowała się Anda. Przecież myśmy były już o wiele bardziej zaawansowane. Przecież te dziewuszyska łażą jak muchy w smole i ledwie się ruszają. To na pewno dlatego, że nie zdjęły gorsetów, pomyślała z szatańskim zadowoleniem. Miała ogromną ochotę zademonstrować od tak dla rozruszenia się jakieś trudniejsze ćwiczenie i nawet zaproponować to Małgosi, kiedy naraz otworzyły się drzwi sali i ukazała się w nich niezmiernie dostojnie wyglądająca pani przełożona w towarzystwie dwóch osób. Starszego pana z bokobrodami i okrągłej damy w niezmiernie falbaniastej sukni i kapeluszu, przyozdobionym większą ilością sztucznych maków oraz małych ptaszków podobnych do kanarków. Droga panno Małgorzato, oznajmiła uroczystym i wzruszonym głosem przełożona. Oto mamy niezwykłych gości, którzy zaszczycili naszą pensję swoim zainteresowaniem. Dotyczy ono szczególnie naszych lekcji gimnastyki dla młodych panien. Pan doktor Wroński i pani Ilnicka z redakcji poczytnego pisma Bluszcz.
Chcieli zapoznać się z przebiegiem ćwiczeń gimnastycznych i postępami uczennic. Proszę bardzo, wyjąkała Małgosia, była wyraźnie przestraszona i Andzie żal jej się zrobiło. Co się stało z tą zawsze wesołą, rezolutną Małgosią? Widać w czasie popchniętym te sto lat wstecz Małgosia jest inna. Na jej komendę dziewczęta wykonały dość niezgrabnie kilka najłatwiejszych ćwiczeń i przemaszerowały przez salę przy akompaniamencie wybrzękiwanej na fortepianie melodii. Potem przełożona zażądała, aby kolejno wykonywały ćwiczenia, których dotychczas się nauczyły. Ponieważ Anda z Teresą były pierwszą parą, zaczęła Teresa. Biedna, okrąglutka Teresa niezdarnie przeginała się i podnosiła ręce w bok i do góry, kiedy natomiast przyszła kolej na Andę... Już ja im pokażę, co to jest gimnastyka, pomyślała. Już Małgosia nie powstydzi się mnie. I nie czekając na znak nauczycielki, zrobiła najpierw wspaniały mostek, potem szereg szybkich koziołków, potem rewelacyjny młynek i wreszcie prześliczny szpagat. Z piersi zebranych wyrwał się okrzyk zdumienia. Wyrwał się też i jeden okrzyk o nieco innym zabarwieniu, ale Anda dumna ze swego wyczynu nie zauważyła go, tylko zadowolona z siebie skłoniła głowę z podziękowaniem. Nie wątpiła bowiem w swój sukces. Wszystko wykonane było na medal. Oczekiwała teraz skromnie słów pochwały. Panno Szemiotówno! Zawołała tymczasem przełożona drżącym głosem. Słucham, odpowiedziała grzecznie Anda. Panno Szemiotówno! Głos przełożonej przeszedł w syk. Co to ma znaczyć? Nie rozumiem, wyjąkała Anda. Panno Małgorzato! Zwróciła się z kolei przełożona do Małgosi. Czy to pani kształciła tę młodą osobę w tych odrażających sztukach, których nie zawaham się nazwać cyrkowymi? Nie, nie ja, wyszeptała Małgosia pobladłymi wargami. Jak to nie pani? Chciała sprostować Anda. Była do głębi oburzona, przecież to właśnie Małgosia zawsze zachęcała ją do ćwiczeń i treningu, a teraz zapiera się. Cynicznie zaprzecza wszystkiemu, a przełożona syczała dalej. Chcę wierzyć, iż to nie jest pani dziełem, gdyż w przeciwnym wypadku zmuszona byłabym zrezygnować z pani pracy na mojej pensji. A co do pani Szemiotówny, mimo iż jest córką zacnych i ogólnie szanowanych rodziców, to nie mogę tolerować u siebie młodej osoby, zdradzającej tak oburzające skłonności. Panno Szemiot, proszę opuścić moją pensję i udać się do domu. Zawiadomię o tym rodziców panienki. Będzie to dla nich ogromny cios. To rzekłszy, dostojna dama wycofała się wraz z przybyłymi gośćmi. W sali rekreacyjnej zapanowała cisza, którą po chwili najniespodziewaniej przerwał pełen pogody głos Andy.
A to dobry kawał, co? Anusiu, jęknęła ze zgrozą Teresa. Dlaczego to zrobiłaś? I w ogóle w jaki sposób potrafisz robić takie, takie rzeczy? W jaki sposób? Najzwyczajniej w świecie, moja droga, zdjęłam przedtem gorset. I ku dalszemu przerażeniu dziewcząt Anda przekoziołkowała przez całą salę. Właśnie miała zamiar zademonstrować jeszcze piękny młynek, gdy rozległ się cichy okrzyk i odgłos padającego na ziemię ciała. To zemdlała pilulka, rozległy się krzyki. Wody, wody, powietrza, ach, ratunku! Niektóre z panien też miały zamiar pójść w ślady pilulki, tak były wstrząśnięte tym, co zaszło. Hurra! Zawołała, bynajmniej nie załamana tym wszystkim Anda. Nareszcie mogę pójść do domu. I korzystając z zamieszania pobiegła do garderoby. Szybko przebrała się w swoją śmieszną sukienkę, wsunęła stopy w buty, których w żaden sposób nie potrafiła zapiąć i już miała wymknąć się na schody, kiedy przypomniała sobie, że zapomniała o gorsecie. Nie było sensu dobrowolnie wkładać na siebie czegoś podobnego. Należało go tylko zabrać do domu, żeby znów ktoś go nie odesłał. Zadowolona z siebie cicho zamknęła drzwi pensji. Ach, nikt nie zdoła opisać przerażenia dwóch wychodzących na schody dam, kiedy szeleszcząc powłóczystymi trenami swych sukien, zatopione w rozmowie, spotkały się nagle oko w oko z jakimś dziwnym stworzeniem, które w szalonym pędzie zsuwało się po marmurowej poręczy schodów. Podkasana wysoko spódnica ukazywała długie, chude nogi, włosy były rozwiane, a na domiar wszystkiego stworzenie to pogwizdywało jakąś skoczną melodię. W pewnej chwili, jak się damom zdawało, stworzenie to krzyknęło jeszcze coś w rodzaju hop, ale nie były tego zupełnie pewne. Tak samo zresztą, jak nie były zupełnie pewne, do jakiej płci należało zaliczyć dziwną istotę. Jedna z dam stanowczo utrzymywała, że był to przebrany mężczyzna. Wskazywało na to poświstywanie oraz sam fakt zjeżdżania po poręczy. Tajemnicze stworzenie zjechało pomyślnie z ostatniego półpiętra, kiedy damy doszły do wniosku, że być może był to przebrany bandyta. Ratunku! Krzyknęły przeraźliwie. Bandyci! Natychmiast wszystkie drzwi na wszystkich piętrach otworzyły się i wyjrzały stamtąd przerażone twarze. Bandyci! Ratunku! Zamordowali! Kogo zamordowali? Dwie panie, które wchodziły na schody. Ach, to na pewno Kuba rozpruwacz, zawołał ktoś jeszcze. Teraz cała kamienica pełna była krzyku i szlochu. Kobiety padały zemdlone na kanapki, a mężczyźni, podkręcając bohatersko wąsa, przysięgali im, że natychmiast zajmą się odszukaniem i zgładzeniem przestępcy. Bieganina i nawoływania przedostały się wreszcie na ulicę. Po chwili przed bramą domu, na którym widniała piękna tablica z napisem pensja dla panien, stała gromadka żywo rozprawiających osób. Ponieważ była to jednocześnie pora zakończenia lekcji, panienki opuszczały pensje strwożone i rozszlochane.
Przybyła również w tym momencie i Genowefcia, ale Andy już w szkole nie było. Szczęśliwa i wesoła jak ptaszek wędrowała przez dziwne, pełne uroku i niespodzianek ulice. Przystawała przed niedużymi wystawami sklepów, podziwiała kolorowe szyldy, oglądała się za strojnymi damami i małymi dziewczynkami w długich sukienkach i strojnych kapelusikach z piórami. Za nią również oglądali się prawie wszyscy, a nawet jakiś pan w bardzo ciasnych spodenkach i króciutkim paltociku z podkręconym wąsikiem i baczkami, które wyglądały jak przylepione do policzków, odezwał się do niej, uchylając jasnego cylindra. Czy można panience towarzyszyć? A po co, proszę pana? Zdziwiła się Anda. Aby służyć opieką, śliczne dziecię. Natnie się pan. Wszelako pozwól, piękna panienko, abym ci służył mym ramieniem. Cholernie się pan natnie, aż mi pana żal. Ho, ho, kociątko drapieżne. Zachichotał młodzian z wąsikiem, usiłując ująć Andę pod rękę. A czy pan oszalał? Niech się pan odczepi, ja pana nie znam. Wrzasnęła teraz na dobre zirytowana Anda i zastosowała bez namysłu wielokrotnie pokazywany jej przez Karola lewy sierpowy. Efekt był nieoczekiwany. Wąsaty młodzian jak długi legł na trotuarze. Uprzedzałam pana, mruknęła Anda, po czym nie zważając na gromadzących się gapiów, powędrowała dalej, ponieważ jednak, jak zauważyła, zaczynała wzbudzać zbyt wielkie zainteresowanie. Szybko więc skręciła w jakąś boczną ulicę. Pełno tu było również wystaw sklepowych. Wędrowała więc od jednej do drugiej, oglądając je ze zachwytem. Wszystkie były godne obejrzenia. No choćby taka wystawa ze słodyczami. Pełno na niej było poustawianych na atłasie różnych figurek z czekolady. Zwłaszcza zachwycające były czekoladowe chrabąszcze różnej wielkości. A na sąsiedniej wystawie tego samego sklepu były ogromne, jak koła od samochodu bomboniery, ale jakie, z różowego albo niebieskiego atłasu, wymarszczane, ozdabiane sztucznymi kwiatami, a niektóre miały nawet umieszczone w pokrywach lusterka. Ich zawartość też wyglądała niezmiernie apetycznie. Anda mimo woli sięgnęła do kieszeni, ale zaraz spostrzegła, że przecież nie miała na sobie swojej ukochanej wiatrówki. Spódnicę też miała inną. Ale zaraz, zdaje się, że ta spódnica też ma kieszenie. Naprawdę, to świetnie. A w kieszeni coś jest, coś okrągłego. Czyżby jakieś pieniądze? Anda sięgnęła głębiej i po chwili wydobyła kilka monet. Skąd się tam wzięły? Może włożyła je poczciwa Genowefcia. Tylko zaraz, no przecież to nie są złotówki, to są zupełnie jakieś inne pieniądze. I napisy są na nich jakieś dziwne, ależ tak, napisy są po rosyjsku. Anda umie czytać po rosyjsku, bo uczy się tego języka. Więc zaraz, na jednej monecie jest napisane dziesięć kopiejek, a na drugiej dwadzieścia kopiejek, razem trzydzieści.
Co można kupić za trzydzieści kopiejek? I przecież żaden sklep nie przyjmie takiej waluty. A szkoda, czekoladki wyglądały nieludzko apetycznie. Ale nie ma rady, trzeba iść dalej. Właściwie należałoby może iść w stronę domu, bo gotowi zaniepokoić się, co się z Andą dzieje. Zwłaszcza jeśli Genowefcia według zapowiedzi wybrała się po nią do szkoły. Co prawda chyba nie jest taka nierozsądna i tylko tak żartowała, no ale lepiej by było już wracać. Anda mija następny sklep i naraz staje jak wryta. Jest to sklep zegarmistrza. Na wystawie i w głębi widać różnego rodzaju czasomierze. Niektóre przedziwne. Jest zegar z masy perłowej ze złotymi wskazówkami, jest zegar z brązu, na którym stary człowiek z brodą pokazuje na tarczy kosą godziny. Brrr, to jest zegar straszny. A jest inny, wesoły, z wyskakującą z małego domku kukułką. Zaraz, zaraz. A, a przecież jest też zegar. Ależ tak, to jest zegar porcelanowy z kolorowymi kwiatkami i ażurowymi wskazówkami. Tak dobrze znany zegar stoi pod szklanym kloszem. To ten zegar. Trzeba za wszelką cenę dostać się do niego. Trzeba za wszelką cenę przesunąć wskazówki. I Anda, nie namyślając się dłużej, popycha drzwi do sklepu. Drzwi otwierają się z trudem, jakby ich zawiasy były nienaoliwione. Anda zamyka drzwi za sobą i właśnie chce zapytać o porcelanowy zegar starego człowieka, który siedzi zgięty za małym stoliczkiem, kiedy naraz w sklepie zaczynają bić wszystkie znajdujące się w nim zegary. Uderzenia niektórych dźwięczą, jakby je niosło z daleka jakieś dziwne echo. Inne wydzwaniają wesoło, metalicznie. Jeszcze inne krótko, spiesznie, jakby się bały, że nie zdążą ludziom odmierzyć ich porcji czasu. Jeszcze inne wydzwaniają cieniutko, srebrzyście, a do wtóru kukają wyskakujące kukułki i grają zegary pozytywki. Już chyba wszystkie skończyły swoją muzykę, ale nie, jeszcze jeden odzywa się cieniutko, delikatnie. Ależ tak, ten dźwięk Anda rozpoznałaby wśród tysięcy innych zegarów. To wybija godzinę zegar, porcelanowy zegar ciotki Eleonory. Proszę pana, zdobyła się wreszcie na odwagę Anda. Proszę pana. Stary człowiek, zgięty nad małym stolikiem, podniósł głowę. W jego oku tkwiło szkło, jakiego zazwyczaj używają do pracy zegarmistrze. Czego tu szukasz, moje dziecko? Zapytał stary zegarmistrz głosem, który dziwnie stapiał się z tykaniem zegarów w jego sklepie. Proszę pana, chodzi mi o ten porcelanowy zegar, o ten, który tam stoi. Czy mogłabym go kupić? Stary zegarmistrz potrząsnął głową. Ten zegar nie jest do sprzedania, moja panienko.
Nie jest do sprzedania. Anda była zrozpaczona. A przecież tu stoi, u pana w sklepie, więc czemu nie jest do sprzedania? Ja muszę mieć ten zegar, rozumie pan? Muszę koniecznie. Ten zegar jest oddany do naprawy, mruknął swym zardzewiałym głosem zegarmistrz. Więc jest zepsuty? Przecież słyszałam, jak przed chwilą wydzwaniał godziny. O, proszę pana, ja się nie mylę, ja znam ten zegar doskonale. Staruszek roześmiał się skrzykliwie. Właściwie nie jest zepsuty. Przysłała go tu piękna, bardzo znakomita dama. Prosiła o dorobienie zgubionego kluczyka. Więc kluczyk zginął? Zdenerwowała się Anda. O, proszę pana, a czy szybko będzie pan mógł dorobić nowy? Hmm, może niedługo, może niedługo. Kluczyk ma być złoty, szczero złoty. Ale jest tak misterny, moja panienko, że wymaga szczególnie dużo pracy. Więc kiedy będzie gotowy? Nastawała Anda. Niech pan powie, błagam pana. Być może zrobię go już za kilka dni, a może za parę miesięcy, mruknął stary człowiek. Ale przecież i tak ten zegar nie należy do panienki. To czemu panienka tak się o niego dopytuje? Anda nie bardzo wiedziała, co ma odpowiedzieć. Chciała w jakikolwiek sposób pozyskać zaufanie starego zegarmistrza. Jestem siostrzenicą tej pani, która oddała zegar do naprawy, wyjąkała. Siostrzenicą tej damy, stary zachichotał. Ho, ho, moja panienko, siostrzenica tej pani na pewno nie biegałaby z gołą głową po ulicy, jak Bóg wie co. Ej, uciekaj lepiej, moja mała, bo coś to wszystko mi się nie podoba. Kiedy właśnie ciocia prosiła, żebym się dowiedziała, kiedy zegar będzie gotowy, skłamała Anda. Była gotowa na wszystko, aby móc tylko dotknąć zegara i jego wskazówek. Hi, hi, hi. Śmiał się dalej zegarmistrz. A to dobre sobie, moja droga. Po ten zegar to przyjdzie kamerdyner. Takie wielkie damy zwykły tego rodzaju sprawy zlecać służbie. Jeśli więc nawet pan nie wierzy, że jestem siostrzenicą mojej ciotki Eleonory, to niech mi pan pozwoli chociaż zobaczyć ten zegar z bliska. Nie, nie, moja panienko, nic z tego. Uciekaj, bom już gniewny. Czasu nie mam na rozmowy. Wyglądało to beznadziejnie. Co począć? Nie ma innej rady, tylko muszę tu przyjść znów jutro. A może będzie kto inny w sklepie zamiast tego zrzędliwego staruszka? Albo może przyjdę inaczej ubrana i nie pozna mnie? Zmartwiona wyszła ze sklepu i znów przystanęła przed wystawą, aby dobrze jeszcze raz przyjrzeć się zegarowi. Ależ stary zegarmistrz skłamał. Ten zegar porcelanowy rzeczywiście źle chodził, teraz zauważyła. Mimo że była dopiero trzecia godzina, tak jak wskazywały wszystkie inne zegary w sklepie, porcelanowy brzuchacz zatrzymał swoje wskazówki na godzinie piątej minut piętnaście.
Czyżby stanął w godzinie pąsowej róży i nie miał zamiaru posunąć się naprzód? Czy też była to po prostu sprawa przypadku? I co się kryje naprawdę za tą całą dziwaczną historią? Była głodna i zmęczona. Chciała już być w domu. Wszystko jedno w jakim, byle w domu. Rozejrzała się po obcej ulicy i zastanawiała się, co ma zrobić. Nie bardzo wiedziała, w którą stronę należy iść. Zaraz, przecież można by wsiąść po prostu do taksówki. Ostatecznie przecież w domu ktoś będzie i zapłaci. Rozejrzała się, ale nigdzie nie mogła dostrzec jakiegokolwiek auta. Widać było tylko dorożki. Co prawda były o wiele porządniejsze i czyściejsze niż te, które rzadko, co prawda, widywała czasem na ulicach Warszawy. Teraz jechali nimi eleganccy panowie i, i wytwornie ubrane panie, ale przecież jazda dorożką na pewno będzie trwała bardzo długo, bo dorożka jedzie tak wolno. Zaraz, a gdyby po prostu zatelefonować do domu? Nigdzie co prawda nie widać budek telefonicznych, ale chyba gdzieś w pobliżu jest jakiś urząd pocztowy z automatem telefonicznym, albo może pozwolą jej zatelefonować z jakiegoś sklepu? No tak, budek nigdzie nie widać, a mówiło się, że na wszystkich ulicach stolicy już zainstalowano automaty. Co za łgarstwo. Trzeba będzie wobec tego wejść do jakiegoś sklepu. O, tu jest apteka. Apteka powinna mieć telefon. Ale swoją drogą ładne porządki panują w aptekach. Jegomość za ladą bez białego fartucha. I to ma być higiena. Dzień dobry. Proszę pana, czy u państwa jest telefon? Przepraszam, nie zrozumiałem, odpowiedział grzecznie pan za ladą. Czego panienka sobie życzyła? Chciałabym zatelefonować. Czy jest u państwa aparat? Bardzo proszę pozwolić mi z niego skorzystać. E, panienko, co to za żarty? Oburzył się farmaceuta za ladą. Prima aprilis już był. Może jest pijana, zawołał ktoś z obecnych w aptece klientów. Może biedna obłąkana, pisnęła jakaś paniusia. Lekarza, zawołał ktoś inny. Biedne dziecko, litowała się jakaś starsza kobieta. Trzeba dowiedzieć się, gdzie mieszka. Nie rozumiem, o co chodzi, wyjąkała Anda, widząc gromadzące się wokoło niej osoby. Ja przecież tylko chciałam zatelefonować. Zatelefonować, <laughs> słyszeliście państwo, zatelefonować. Zaśmiał się jakiś młodzieniec z wąsikami i małą rudą bródką w szpic. Nie są to rzeczy śmiech wywołujące, zgromił go zaraz jakiś pan z siwymi bokobrodami. Dziecię to zdradza niechybne pomieszanie umysłu i zająć się nią trzeba. Wszelako dla lekarza ciekawy obiekt przedstawiać może. Skądże do młodocianego dziewczęcego umysłu trafić mogła idea tak śmiałego wynalazku, jakim jest telefon? Ależ proszę pana, ja wcale nie mam żadnego pomieszania umysłu. Czy pan nigdy nie widział telefonu? Denerwowała się Anda. Cóż to za żarty? Tak, Sytuacja wyglądała niewesoło. Obecni w aptece otoczyli ją, kiwając z politowaniem głowami. Może nawet mieli ochotę zatrzymać młodą osobę, która opowiadała tak dziwne rzeczy i zachowywała się równie dziwnie. W dodatku miała niezapięte buciki. Być może uciekła ze szpitala obłąkanych, mówili niektórzy. Naraz drzwi apteki otworzyły się z trzaskiem i wpadła przez nie jakaś bardzo zaaferowana osoba w czarnym szalu na głowie. Nie zważając na zbiegowisko, zdyszanym głosem poprosiła pana aptekarza o jakieś krople. Może waleriana albo może konwaliowe, bo to dla kogoś, kto zachorował na serce. Już, już daję, powiedział niechętnie aptekarz. Szkoda mu było porzucać interesującą awanturę z młodą osóbką, opowiadającą tak ucieszne historie. Już wyobrażał sobie, jak to wieczorem po kolacji, grając w bezika, opowie kolegom o tym niezwykłym wydarzeniu. Prędzej proszę pana aptekarza, ponaglała tymczasem przybyła. Moja pani zachorowała. Jak to? Pani inżynierowa Szemiotowa zachorowała? Zdziwił się aptekarz. Przecież jeszcze dzisiaj rano widziałem ją idącą ulicą w najlepszym zdrowiu. Właśnie pomyślałem, ale nie było mu danym dokończyć tego zdania, gdyż owa młoda, dziwacznie ubrana i równie dziwacznie zachowująca się osóbka wydała nagle przeraźliwy krzyk. Genowefciu, to ja, co się stało mamie? W imię ojca i syna, przeżegnała się swoim zwyczajem Genowefcia. To panienka żyje, chwała Bogu najwyższemu. Ja tak naprawdę to już nie wiem, czy żyje, czy nie, Genowefciu, wyznała dziwnie ubrana istota, rzucając się w obszerne i życzliwie wyciągnięte ramiona Genowefci. Ale powiedz natychmiast, co jest mamie? Najpierw zemdlała, a potem dostała chyba ataku sercowego, kiedy dowiedziała się, że ten Kuba rozpruwacz zabił albo ukradł panienkę. Jaką znów panienkę zabił ten Kuba, czy jak mu tam? Kto kogo ukradł? O święta Genowefo, patronko moja, toć przecież mówię wyraźnie, że powiedzieli, że panienkę zamordował i ukradł jakiś okropny bandyta. Jakoś go tak nazywają Kuba rozpruwacz, czy jak tam. Ale którą panienkę? Nic nie rozumiem. No panienkę, panienkę Anusię. Podobnież wkradł się na pensję i zabił, a pani przełożona to potem okropnie rozpaczała, że podobnież była dla panienki niedobra i miała wyrzuty sumienia i już była bliska utraty zmysłów. No ale ja przecież żyję, Genowefciu. Chwała Bogu, chwała Bogu, kwiatuszku ty mój, zaszlochała Genowefcia i odzyskując zaraz zwykłą swą energię, zakrzyknęła gromko w stronę zdumionego aptekarza. No daje pan to lekarstwo, czy nie? Mówiłam przecież, że pani chora.
Chodźmy czym prędzej do domu, Genowefciu, jęknęła Anda. Upadam ze zmęczenia. Robaczku mój, szepnęła teraz z kolei Genowefcia. Już idziemy, już idziemy. Jak to dobrze, że przyszłaś, cieszyła się Anda. Wyobraź sobie, jaką miałam idiotyczną przygodę. Otóż chciałam zatelefonować do domu, żebyście się nie niepokoili. No pewnie, żeśmy się niepokoili, to jeszcze jak. Jakieś panie mówiły, że nawet widziały tego bandytę, co porwał panienkę. Podobnież zjeżdżał po poręczy w damskim przebraniu i okropnie gwizdał. A ta dama klasowa była okropnie roztrzęsiona. Oddała mi tylko kapelusik panienki trochę pognieciony i łzami się zalewała. Ale dlaczego to panienka bez kapelusika chodzi, co? Oj, żeby tego pani nasza nie zauważyła. Może panienka lepiej włoży, co? Bo znów będzie awantura. Niech będzie kapelusik, zgodziła się Anda, wdziewając tył naprzód i trochę na bakier swoje ukwiecone nakrycie głowy. Jestem piekielnie głodna, Genowefciu. Mam nadzieję, że na obiad będzie coś dobrego. Pyszności, panienko Anusiu, potwierdziła z entuzjazmem te przypuszczenia Genowefcia. Ma być barszczyk z uszkami i móżdżek w kokilkach, a potem rozbew w śmietanie. A na deser tylko kompot, bo ze względu na tych gości to kucharka nie miała czasu nic innego przygotować. Ale ciasto do herbaty to naturalnie jest takie, jak panienka lubi, z kruszonką. Ze względu na jakich gości? Zdumiała się Anda. To znaczy, że dziś na obiedzie będą goście, jeśli jest taki pyszny i odświętny obiad? A tam jaki odświętny? Wzruszyła ramionami z pogardą Genowefcia. Właśnie przecież mówię, że ze względu na tych gości, co mają być wieczorem, to kucharka nie miała czasu zrobić nic lepszego na deser. Ale jacy znów goście mają być wieczorem? Chciała zapytać Anda. Ale Genowefcia zatrzymała się akurat przed znanymi Andzie od wczoraj ciemnymi dębowymi drzwiami i powiedziała.